Wiem, wiem, musimy porozmawiać na temat małpek na kanale, bo jest ich po prostu dużo, ale musicie zrozumieć i w ogóle witam was w kolejnym odcinku Jurassic e, właśnie Park Evolution. Nie, to nie jest Jurassic Park. Widzicie, z tego wszystkiego, że na głównym kanale, polecam sobie zajrzeć, nagrywam teraz Jurassic World Evolution dwa, to już zapomniałem po prostu, jak się nazywa ta gra. Tak nie powinno być, tak nie powinno być, ale witajcie w moim pięknym parku jurajskim. O, tak możemy po prostu sobie to nazwać. E, buy and place trzy tar pits, okej. Czy mam jakieś tarpity? Nie mam niestety żadnych tarpitów, ale sobie to mm, zaraz wszystko postawimy. A jeżeli chodzi o małpki na kanale mm, i ogólnie, bo teraz jakby zdaję sobie sprawę, że jest bardzo dużo y, odcinków z małpek i jakby reszta serii, chociaż tak naprawdę na tym kanale nigdy nie było takich serii, jest trochę zawieszona, trochę wiecie, nie ma tego, ale musicie ym, zrozumieć jedną rzecz, że mi się super gra w małpki. Naprawdę, yy, ten kanał powstawał, nie wiem, czy w ogóle pamiętacie, ten kanał, kanał powstawał dlatego, że chciałem chyba grać w Robloxa. I później, nie, przepraszam, w Robloxa i w Pixel Guna. I w obie te gry już nie gram, dlatego przeszedłem do kolejnych rzeczy. Kolejną rzeczą, już nie pamiętam, co tam było. Były jakieś eksperymenty z różnymi mobilkami. Później, um, później właśnie Jurassic, Jurassic Park się pojawiło, czy Jurassic World. I to też było spoko. Buy and place five new buildings, collect from buildings. Ok, to za chwilę sobie to zrobimy. I teraz jest czas małpek. I pewnie za jakiś czas małpki mi się znudzą i trzeba będzie poszukać, wiecie, nowej gierki. E, ale zdaję sobie sprawę, że niektóre po prostu serie zaniedbałem, ale no mówię, mi się tak super gra w małpki, tak mi się dobrze to nagrywa, więc małpki to będą się pojawiały do momentu pewnie, gdy mi się trochę to znudzi, trochę mi się znudzą. I myślałem, czy by nie zrobić takiego filmu, wiecie, w którym, słuchajcie widzowie, tutaj w komentarzach możecie pisać propozycje nowych gierek, jakby mobilnych na przykład, bo nie mam ochoty nagrywać tutaj Arka albo e, jakichś takich innych dużych, wymagających gier, tylko chciałbym się skupić bardziej na takich prostych gierkach. A, zapomniałem, że mogę sobie kliknąć tutaj, to sobie kliknijmy i to sobie kliknijmy i po prostu zrobić odcinek, gdzie będę sobie testował te gierki. Ba, nawet myślałem, żeby zamiast właśnie Jurassic World dzisiaj nie wrzucić yy, gram w losowe gry mobilne na telefon i po prostu szukać, wiecie, tej nowej gry, która i wam się spodoba, i mi się spodoba. Ale z drugiej strony nie było dawno odcinka z Jurassic World, więc sobie po prostu w to zagramy dzisiaj. piętnaście punkcików, dziękuję bardzo. A mówię, zdaję sobie z tego sprawę, że dużo jest małp ym, ostatnio na kanale i niektórym to się może nie podobać, bo tam wiecie, no Pixel Gun był, wcześniej był Roblox, były jakieś mobilki, był Cat Battles było, z tego co pamiętam, parę odcinków. Także ja z różnymi gierkami sobie eksperymentowałem i wiecie, też szukałem gry, którą mi się będzie fajnie grało i wam się będzie też fajnie to oglądało. I po prostu, no, o, widzicie, mamy nowe te, nowe ewolucje. I akurat padło na małpki.
Za niedługo też wychodzi nowa część małpek, w którą też będę na pewno sobie e, grał, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Nie ukrywam, że chciałbym wrócić do tego, co kiedyś było, czyli tak, jeden odcinek powiedzmy małpek, na następny dzień odcinek z jakiejś innej gry, na przykład to było Jurassic World, później małpki i wiecie, na zmianę po prostu wrzucać te filmy, żeby była taka różnorodność na kanale. Ostatnio trochę to nie wyszło, o widzicie, no, nowe wykluwanie dinozaurów, bo poprzednie legendy z poprzedniego odcinka już zostały wyklute, więc mamy, mamy je już jakby przygotowane. Możecie oczywiście napisać w komentarzach, jak wy tam uważacie, czy wam to przeszkadza, że jest tyle małpek, pewnie przeszkadza, okej? <laughs> Pewnie wam to przeszkadza, um, ale jeżeli chodzi właśnie o takie inne gry, które, um, które mógłbym nagrywać, to kurde, powiem wam, że średnio. Mówię tak, może do Pixel Guna wrócę, ale tak z drugiej strony mówię, a nie mam ochoty grać Pixel Guna. W Jurassic World jest, wiecie, na tyle teraz potrzeba dużo czasu na jakikolwiek progres, żeby sobie to wszystko powbijać, więc odcinki tak często się już nie opłacają. Ten jeden w tygodniu, wydaje mi się, że to jest naprawdę mm, dobry właśnie pomysł, żeby sobie robić, bo dzięki temu ja czynię jakieś tam postępy. Ja wiem, że tego nie widać na pierwszy rzut oka, że cokolwiek się zmienia tak naprawdę, bo wszystkie pewnie odcinki wyglądają tak samo. O, mam Bronze Rewards, wow, paczuchę sobie <laughs> tworzymy. Dobra, weźmy sobie, zawalczmy tymi trzema dinozaurami, ale jeżeli chodzi o inne takie, wiecie, gry, w które bym sobie pograł, to kurde, tak średnio. Myślałem może, mówię, nad Pixarkiem, ale Pixark to mm, po pierwsze za dużo dinozaurów jest os ostatnio w moim życiu, że tak powiem, bo na głównym kanale prowadzę dwie serie z dinozaurami, więc też chciałbym po prostu coś trochę innego. Ba, gram teraz w dinozaury, to jest w ogóle dziwne, znaczy coś dziwne, no, prowadzę tą serię. Więc w sumie to nie jest dziwne. No, więc chciałbym mimo wszystko coś innego, ale tak zacząłem sobie szukać, przeglądać właśnie jakieś tam e, listy, przeglądać, mówię, jakieś kanały, mówię, może ktoś jakąś fajną grę nagrywa, ale nic nie było takiego, co by, wiecie, co by mnie jakoś tak, co bym miał taką reakcję, o kurde, muszę w to zagrać. To jest ta gra, w którą po prostu e, chcę sobie, chcę sobie pograć. Więc myślałem nawet, wiecie nad czym? Nad te, nie, a to, nad Terrarią, tak, nad Terrarią myślałem, bo ostatnio sobie pogrywam troszkę na streamach w Terrarię i zastanawiałem się, czy to w ogóle wam się tutaj spodoba, taka Terraria. Mm, drugą rzeczą jest Fortnite, tylko że Fortnite, ja wiem, Fortnite, Jezu, Fortnite to gówno, bla, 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 bla. Tylko za niedługo wchodzi tryb do Fortnite'a, w sumie nie wiem, czy to już jest oficjalne, czy to jest nieoficjalne, tryb wchodzi do Fortnite'a bez budowania. Ja nienawidziłem Fortnite'a, znaczy może nie nienawidziłem, ale nie lubiłem Fortnite'a za to, że jest ten tryb budowania, ja byłem totalnym noobem w to i spróbowałbym sobie po prostu pograć w tego Fortnite'a troszkę więcej, jakby wprowadzili ten tryb bez budowania i zobaczył po prostu, jak się będzie grało, czy to w ogóle będzie jakoś grywalne. Ale pytanie, czy ja, jakie wy macie też podejście do Fortnite'a, bo ja wiem, że Fortnite'a albo lubisz, albo jesteś jego największym hejterem i ogólnie mówisz, że to gówno, tak jak z wieloma grami tak naprawdę mm, jest. Więc mówię, ten odcinek Jurassic World, nie ukrywam, że taki bardziej pogadankowy jest, bo e, zdaję sobie sprawę, że, no mówię, du dużo tych małpek było bardzo. Okej, jeden na dziesięć, dwa na dziesięć, jeden na dwa, dwa na dwa. Dobra, możemy sobie tą walkę rozegrać. Co tutaj mogę dostać? W sumie nawet nie wiem. To jest latający, to jest mój Omega dziewięć, to jest Valkyria siedemdziesiąt siedem, Power Move. Dobra, lecimy z tym, z pierwszą walką. Za chwilę pewnie jakoś, yy, wiecie, zawalczymy sobie tą tylko pierwszą walkę i później to utnę i będę miał już gotową tą paczuchę, więc zobaczymy, co z niej ciekawego poleci. I coraz bardziej się zastanawiam nad tym, czy by nie zraszować tego Indominusa Rexa, bo chyba mam punkty D N A już y, potrzebne mm, właśnie na kolejne dwa Indominusy Rexy, więc mógłbym teoretycznie zrobić Indominusa na czterdziestym poziomie, ale wtedy tak mi poziom trudności skoczy wszystkich rzeczy, jakie tutaj są. Czekajcie, wezmę, zagram to bardziej defensywnie. A, wziął dwa punkty pod obronę, więc wtedy mi tutaj tak poziom trudności skoczy, że jakikolwiek progres to już będziemy mogli zapomnieć. Ale z drugiej strony mógłbym zrobić, wiecie, yy, robimy sobie Indoraptora, czy tam Indominusa na czterdziesty poziom, później w sumie z tego robimy sobie Indoraptora i cyk, i kończymy serię. Bo z, y, oglądałem taki filmik chyba sprzed y, dwóch lat kogoś y, właśnie z Jurassic, y, właśnie z tej gry. I okazuje się, że za dużo w tej grze się nie zmieniło od, tamtych, od tamtego czasu. No ona dostaje mało update'ów, jeżeli chodzi, wiecie, o takie znaczące, znaczące update'y, porównujące na przykład właśnie do małpek, do Pixelguna, do tych gier, które ym, się pokazywały na tym kanale, więc on, ona cały czas, powiedzmy, jest, jest taka sama. Na tym samym polega, jasne, pojawiły się na przykład te dinozaury, ale ile one się pojawiły? Z pół roku temu? siedem, osiem, dziewięć miesięcy? Więc może z rok? Nie, nie wiem dokładnie, jak chyba zaczynałem już grać, to one się pojawiły. Albo nie, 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 nie. Wydaje mi się, że jednak nie. O, teraz z roślinnymi sobie zawalczymy. Więc jeżeli chodzi o tempo rozwoju tej gry, to jest takie, no, takie średnie, dlatego cały czas szukam jakichś alternatyw, cały czas szukam jakichś nowych gierek i to są jakby rzeczy, które mi tam przyszły do głowy, że mówię, może Terraria, bo ostatnio mam ochotę pograć w Terrarię, jakieś update'y powychodziły, ym, i nawet chyba wczoraj albo przedwczoraj, jak to nagrywam, to właśnie wyszedł update z Don't Starve'em i tam wprowadzili jakieś tam przedmioty nowe, jakiś tam typ świata i tak dalej, więc plus jeszcze Terraria ma mody, ale ja nigdy nie przeszedłem podstawki Terrarii, więc wiadomo by, że raczej bym modów unikał. Dobra, raczej powinienem go załatwić teraz. pięć jeden, pięknie, udało się, nawet bez cięcia się udało to zrobić, więc bardzo, mm, bardzo fajnie. Dobra, Victory. W ogóle co to jest za dinozaur? Nie mam pojęcia. A jeżeli chcecie więcej właśnie dinozaurów, to polecam wbić na mój główny kanał, link jest oczywiście w opisie, bo tam się... O, co, co to, co, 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 czekaj, czekaj. Co jest? Co to jest? Wow! Bursztyn. Um, Okej, zbieraj bursztyny, aby kupować kreatury prosto z marketu. Earn amber by battling with your boss creatures or... Okej, okej, czyli coś wprowadzili jednak. Przepraszam, przepraszam, czyli coś wprowadzili.
D N A Amber Market. Ty, jest coś, osiem tysięcy, a ile kosztuje? czterdzieści siedem, okej, no ceny oczywiście są troszkę wygórowane. Mm, z tego co widzę, sześćdziesiąty piąty, Suchomimus, ale fajne. To jest taka dodatkowa rzecz, żeby po prostu walczyć, brać udział w tych walkach, także widzicie, coś, coś tam wprowadzili, także jednak nie mogę być tak krytyczny wobec tej gry, bo jednak coś tam jest. Dobra, zero na pięć, trzysta tysięcy to i tak jeszcze tego nie mam. A, i miałem powykluwać nowe dinozaury i wy już wiecie, co będzie. Wy już powinniście wiedzieć, co będzie. Weźmy sobie ciebie na przykład. Weźmy sobie jakąś kolejną legendę. Czy mamy... A, tu mam jeszcze. Mam dwie, dwie te legendy. Myślałem, że którego tu jest troszkę mniej. Dobra, wrzućmy sobie ciebie i wrzucamy D N A Market, o, tylko D N A Cost, cost. A, tylko że ja bym chciał w drugą stronę, żeby to... Czyli najdroższą jest to. Naj, najdroższą kreaturą w grze, z tego co rozumiem. I mamy dwadzieścia dziewięć tysięcy. Cyk. Uwaga, to się dzieje. <laughs> To się dzieje. Mamy ym, dwa ostatnie Indominusy. Tak? Dwa ostatnie Indominusy. Dobrze, dobrze w ogóle to wszystko obliczyłem sobie? Bo coś mi tu... Tak, powinno być git, czyli tak. Y, tutaj będziemy mieli dwudziestkę, z tej dwudziestki robimy trzydziestkę, trzydziestkę i czterdziestkę. Tak, będę miał wszystko gotowe na mm, Indominusa na czterdziestym poziomie. Tylko jeszcze chciałem zajrzeć do, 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 do... Chyba tutaj muszę zajrzeć, hybryda. Czyli muszę mieć Indominusa i a, Velociraptor D N A, a mam trzy tysiące siedemset jedenaście. Okej, czyli Raptora nie potrzebuję. Nie wiem, coś mi się pomyliło. No, ale mógłbym stworzyć tego. Za siedem dni mniej więcej mógłbym stworzyć sobie po prostu tego, e, tego, tego, tego mm, Indoraptora. Więc co, w tym odcinku to by było na tyle. Bardzo prosiłbym was o napisanie w komentarzu, czy, czy naprawdę jest tak źle z tymi małpami i co myślicie o tym właśnie planie, żeby robić jeden odcinek czegoś, później małpki, jeden odcinek czegoś, później małpki. Tak jak to w sumie robię na głównym kanale też, właśnie przeplatam filmy. Tylko mówię, problem jest taki, że trzeba poszukać tych gierek takich, które i wam się spodobałem i mi się będzie miło grało, bo też nie chcę się do niczego zmuszać, bo chyba nie o to chodzi, nie? Ja też muszę mieć z tego jakąś tam radość i przyjemność z grania. Także e, dzięki za oglądanie. Szybki odcinek z, z, z Jurassic World i no w sumie nawet dzisiaj udało się fajne rzeczy. Przepraszam, jeszcze nie, mamy tikety, na które czekałem od dawna. Mamy Megalozaura i uwaga, o, coś tam jest. Coś się udało zdobyć, ale to chyba nie jest to, co chciałem. No, to, to, to nie jest to, co chciałem, a szkoda. I mamy mm, ciebie jeszcze. pięć procent, tysiąc osiemset punktów D N A. Nie, nie będę tego kupował. Nie potrzebuję aż tak bardzo tego gościa. Więc dobra, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.